3, 2, 1, 0, start. Zaczynamy, ludziska. Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony. Po raz kolejny z wami Adi. Po raz kolejny dla was nagrywam. Dawno, dawno, dawno na YouTubie mnie nie było, jednakże postanowiłem to zmienić. Postanowiłem po raz kolejny dla was coś nagrać. Postanowiłem troszeczkę postrzelać i padło oczywiście na Battlefielda czwórka. Od jakiegoś czasu jest dostępne DLC, w którym to odświeżyli mapy z Battlefielda trójeczki. Troszeczkę je polepszyli, poprawili grafikę, efekty itd. itp. Postanowiłem to sprawdzić, a więc ludziska, gram dla was teraz w Operację Metro 2014. Jeszcze w ten sam sposób zmienili granicę kaspijską, Zatokę Omańską oraz bodajże ognistą burzę. A więc ludziska, wypas na całego moim zdaniem. Gram w to Metro pierwszy raz. Mam nadzieję, że jakoś się tutaj odnajdę. Mam nadzieję, że jakoś sobie w tych warunkach nowego metra poradzę. Na pierwszy rzut oka wygląda to wszystko dość dobrze. Na pierwszy rzut oka wygląda to wszystko fantastycznie. Nie gram oczywiście na największych detalach, nie gram oczywiście na największej rozdzielczości. Po prostu mój komputer nie byłby w stanie tego wszystkiego udźwignąć. Pojawiły się tam plotki, że Adi już nie będzie nagrywał na YouTube'a w ogóle, że będzie robił tylko jakieś tam live'y na Twitchu. Oczywiście nie jest to prawda. Ja nigdy nie powiedziałem, że na YouTube'a nic nie nagram. Po prostu czułem takie ogólne znużenie i YouTube'em, i graniem. Wynikało to najprawdopodobniej z okresu zimowego, wynikało to najprawdopodobniej z tego też, że czasu za cholerę, za cholerę nie miałem. Musiałem jakoś skupić się na zarabianiu pieniążków, musiałem więcej pracować niż zwykle, aczkolwiek nie wiązała się ta, nie wiem, wzmożona praca z jakimiś tam lepszymi gratyfikacjami finansowymi, więc czasu nie było. Do tego oczywiście doszły treningi. Naprawdę u nas na sali gimnastycznej w naszym klubie zrobiliśmy bardzo mocny sezon. Dalej ten sezon wprawdzie trwa, jednakże troszeczkę pracy mi ubyło i mogę sobie ten filmik właśnie dla Was nagrać. Napierdalonka, które widzicie na całego, napierdzielają z każdej strony, boję się tak naprawdę gdzieś tam wyłonić. Tak jak mówię, jest to moja pierwsza partia w to nowe metro. Podejrzewam, że najwięcej właśnie napierdalanki będzie gdzieś tam przy schodach, w tych takich newralgicznych miejscach, w którym to się działo wszystko także w Battlefieldzie trójce w starym metrze.
Tutaj na pewno zaraz ktoś wybiegnie. Tutaj cały czas, cały czas widzicie, rzucane są granaty, cały czas ktoś będzie podbiegał, cały czas ktoś, o, będzie chciał przełamać tą linię tutaj frontu. Oni cały czas będą zbiegać, widzicie, z góry, będą się starali nas tutaj zdławić, zabić i stąd po prostu przepędzić, a my tutaj będziemy napierdzielali i czekali będziemy, aż oni nas zbiegną, by ich troszeczkę posiekać. Na mój powrót do nagrywania na YouTubie nie widziałem lepszej opcji, nie widziałem lepszej możliwości niż nagranie właśnie Battlefielda od Battlefielda trójki. Wszystko na moim kanale się zaczęło. Pierwszy film, jaki wrzuciłem na YouTube'a, to był właśnie film z Battlefielda trójeczki. Były to kanały No Share. Więc ten taki mój powrót po długiej przerwie musiał także być Battlefieldowy. Nie jest to wprawdzie trójeczka, nie jest to czwóreczka, ale mam nadzieję, że nie ma to dla Was większego znaczenia. Muszę poszukać gdzieś w ogóle na komputerze tego filmu z Battlefielda trójki, tego mojego pierwszego filmu, bo z YouTube'a już go usunąłem. Nie wiem w sumie dlaczego, mógł sobie tam przecież leżeć jako pamiątka i postaram się kiedyś go, o ile oczywiście go znajdę, znowu dla Was wrzucić. Piszcie tam w komentarzach, co u Was słychać, co w Waszej pracy, co w Waszym graniu, co w Waszych szkołach, w ogóle jak się macie, jak Wam minęła ta jakże słaba w tym roku zima. Jeb, zajebali mnie tu gadu gadu, a zginąłem znowu. Chyba gram z jakimiś Rusami, widzę na czaciku tam same jakieś rosyjskie dialogi, same teksty pisane rosyjską cyrylicą. Dobra, postaramy się. O Jezus, ależ mnie potraktował, jak on mnie wypatrzył z takiej odległości i tam było dwóch innych moich typów. Mam nadzieję, że ta partia skończy się tak w 20 minut, bo nie za dużo dzisiaj czasu na nagrywanie mam. Też szczerze mówiąc, za późno się za to nagrywanie dzisiaj wziąłem, bo wiem, że muszę za niedługo wyjść z domu. Jednakże mam nadzieję, że ta partia zdąży się skończyć. Mam nadzieję, że zakończy się dla nas to wszystko owocnie i mam nadzieję, że moja ekipa wygra tą rundkę. Chociaż ciężko to wygląda, nie umiemy tutaj podejść ani do B, ani przejąć A z tego co widzę. Mamy tylko C. Widzieliście, jaką sobie na karabin jebnąłem polską flagę?
Polską szachownicę, taka jest właśnie na polskich samolotach w agencja wojskowych. I taka jest także na hełmie, kasku, czy jak to kurczę zwać, Kamila Stocha, naszego polskiego skoczka narciarskiego, naszego, jak to niektórzy mówią, orła, naszego następcę wielkiego Adama. W ogóle teraz tak popatrzałem, niezły, niezły kamuflażyk mam na swoim sprzęcie strzelającym. Napierdzielają z każdej strony i właśnie mnie zarąbali za pomocą jakiegoś M320 LVG. Poczekajcie, łyczek szybki kawy i napierdzielamy dalej. Powiem wam, nie piłem kawy chyba z miesiąc albo półtorej. Nawet się dobrze z tym wszystkim czułem, jednakże wróciłem do nałogu i znowu, tak jak onegdaj, walę 2-3 kawy dziennie. Muszę sobie kupić jakiś magnez, by troszeczkę braki magnezu w organizmie uzupełnić, bo jak wiecie, kawa kurewsko magnez wypukuje. Nie będę tutaj wam opowiadał w czasie grania w Battlefielda jakichś tam wielkich technicznych rzeczy, jakichś tam strategicznych snów, domysłów na temat grania w Battlefielda. Ja nie jestem tego typu graczem. Ja jestem graczem grającym dla czystej, czystej rozrywki. Nie jestem jakimś prograczem, jak już doskonale wiecie. Troszeczkę na tym YouTubie czasu spędziłem. Nigdy wam to nie przeszkadzało, że nie jestem jakimś profesjonalnym graczem w Battlefielda, w strzelanki. Mam nadzieję, że teraz dalej nie będziecie żywić do mnie za to żadnej urazy. Gram, by się dobrze bawić, gram, by czerpać z grania po prostu radość. Nie kurwa płaczę w rękaw, gdy KD mam poniżej jednego. Nie to jest moim celem, nie to nigdy moim celem było. Chcę, byście oglądając moje filmy dobrze się bawili, byście się śmiali, czasami z wręcz mojej nieudolności, tak żebyście... Wow. Patrzcie, kurwa, gdzie ja wbiegłem, czemu ja nie miałem teraz karabinu w ręce, chciałem rzucić granata, a cały czas usilnie machałem nożem, mogłem ich tutaj zabić jeszcze co najmniej z trzech, no nic, trudno. Chciałbym właśnie, żebyście cieszyli się z mojego komentarzu, żeby on was bawił, żebyście słuchali go, że tak powiem, z zainteresowaniem. Wiem, że niektórzy lubią słuchać o tym, jakich karabinów się używa, jak daleko kula leci, kurwa, kiedy opada, nie wiem, ile trwa proces przeładowywania, itd., itp., ale tego na moim kanale niestety nie znajdziecie. Czasami może rzucę jakąś taką ciekawostką techniczną na temat broni, jednakże nie jest to jakieś tam, nie jest to jakaś taka rzecz, która będzie na moim kanale miała miejsce notorycznie. I Budim granatem oczywiście nie trafiłem, tam gdzie chciałem trafić, granat się odbił i wylądował nam wszystkim pod stopy.
Patrz, jaki tu jest młyn. Ja pierdzielę. Masakra. Tu spalinowej. I już nie żyje. Ile? 9. Ponad minut 9 za nami. Ale się jąkam dzisiaj. To pewnie związane z tym, że długo nie nagrywałem i po prostu jestem nieco zestresowany. Ponad 9,5 minuty za nami rozgrywki. Mam nadzieję, że jeszcze 10 i będzie po balu. Mam nadzieję, że jeszcze 10 minut i cała ta rozgrywka dobiegnie końca, bo strasznie już mam sucho w buzi. O, fajnie, ktoś mnie reanimował. Super, dzięki, brat. Tak po prawdzie przez ten okres, gdy mnie nie było, nagrałem dla was może z 5 filmików, żadnego nie wrzuciłem, jakoś tak wyszło, nagrywałem i ja po prostu kasowałem z dysku. Może z 2 tam zostały gdzieś na komputerze, może je kiedyś wrzucę. Ups, co znajdziecie na moim kanale w najbliższym czasie? Chcę dla was nagrywać taką serię z Batmanika. Batmana też chcę pociągnąć na Twitchu w wolnych chwilach. Także gdy zobaczycie, że nadaję na Twitchu, wpadajcie. Będę tam odpowiadał na wasze pytania, będę czytał wasze komentarze i mam nadzieję, że będziemy się na Twitchu bawić tak fajnie, jak bawiliśmy się onegdaj, gdy grałem bodajże w GTA The Ballad of Gay Tony. Szczerze mówiąc, The Lost and Damned muszę też dla was dokończyć, może też to zrobię na Twitchu lub na YouTubie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiem, że serie z GTA były tymi seriami, które u mnie chyba oglądaliście najchętniej i najliczniej. Chcę także Naina namówić do tego, by ze mną nagrał coś. Może nagram jakiegoś What the Fucka, może do tego What the Fucka zaprosimy jakiegoś gościa specjalnego. Bardzo długo chcę z nami What the Fuck nagrać Ace Monkey i najprawdopodobniej z nim właśnie coś takiego nagramy. Z tej strony pozdrawiam Mankiego, z tej strony oczywiście pozdrawiam Yoshiego, Pajla, tak zwany cały kurwa skład. Żyjesz, stary? Ale powiem wam, łódzka, kurwa konkretna tutaj odchodzi, nie umiem się przedrzeć dalej, tak nas mucą tam z góry. Powiem wam szczerze, że nie widzę, żebyśmy mogli tą rundę wygrać. Zostało nam tylko 221 ticketów, im ponad 600, więc też jesteście tego świadomi. Ale dziursko tam nade mną, patrzcie, kurwa, w żelbecie. Ale tu musiał coś pierdolnąć. Masakra. Ja pierdolę, tam chyba jakaś wręcz nie cyrylica ruska, ale nawet jakaś grecka się pojawiła na chwilę na czacie. Patrzcie, to piekło. Ja nie wierzę, że to teraz przeżyłem. Szok. Szał pał. No kurwa, wygląda tutaj no, chyba jak na prawdziwym polu bitwy, tylko że nie czuć smrodu krwi, nie czuć smrodu pulsujących, rozerwanych wnętrzności.
Nie chciałbym, powiem wam szczerze, znaleźć się w takim prawdziwym, o, polu bitwy, jak właśnie tutaj teraz miało miejsce. To musi być coś naprawdę masakrycznego, strasznego. Ach, nie wyobrażam tego sobie wszystkiego. Adrenalina musi sączyć się nosem i wypływać uszami podczas takiej bitwy. Wow! 160 ticketów tylko zostało. Załatwią nas pewnie w 5 minut już teraz. A jak widzicie, te tickety się teraz strasznie, strasznie, strasznie nam kurczą. Postaram się tam jeszcze zajść od drugiej strony. Mogłem to w sumie zrobić troszeczkę prędzej. Nie zabiłem się. Fona! Znowu nie zabiłem. Troszeczkę ich tam pobombarduję w cudzysłowie. I pobiegnę tutaj tędy. Może uda mi się ich jakoś, że tak powiem, samotnie okrążyć. Jeb dup, te dwa granaty muszą eksplodować. Poczekajcie. Dobra, i przedzieramy się. Cichutko, cichutko, po schodkach, po schodkach. Jest jakiś typ. Tak, poszedł się jebać, uwaga. Jak tutaj... O, patrzcie, ile ich tutaj jest. Kurwa, jebiemy ich. Drugi padł. Jakbym się tutaj zaczaił, to by było coś. Wow, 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 ktoś mnie chyba wypatrzył granata im. Jebut dostał ranny. Uuu, tak, pięknie, jeszcze jeden się wyłożył. Ajajaj, co tam tak łopotnęło. Ubił mnie jak kaczkę. O, nawet dosyć wysoko jestem w tabeli. Co mnie mile naprawdę zaskoczyło. Spokojnie. Ale pięknie ich podeszłem. Jakbym się wykazał zachowaniem większej, nie wiem, cierpliwości, wykazałbym się bardziej zimną krwią, to może udałoby mi się tam jeszcze zajebać z 3-4. Bo naprawdę pięknie ich od tyłu, można powiedzieć, zaskoczyłem. Ależ się rozgadałem normalnie, w ustach mam sucho, poczekajcie, łyczek szybki. Siorbnięcie kawy, specjalnie tak siorbnąłem, o. Siorbnięcie kawy, żeby nie było, że ściemniam, że piję kawę. Walę kawę hektolitrami. Kiedyś była taka piosenka, kawa, moja kochana kawa, nikt zabraniać nie ma jej prawa. Gdzie jestem, kurwa, cóż to za tunel śmierci? Jebana raz, ale ich tam było na tych schodach ruchomych. Dość dobrze chyba wspieram zaopatrzenie moich kamratów z drużyny. 25 nas tylko zostało 23. Runda zbliża się do nieubłaganego końca. A dopiero się rozgrzewaliśmy.
Ależ napierdalają z tych schodów tymi granatami. Wow, pofrunąłem jak szmaciana laleczka. Już słyszę taki dźwięk w tle, który... O, jest właśnie, który właśnie sygnalizuje zbliżający się koniec rozgrywki. Nasza drużyna niestety przegrała i zostało aż 553. Masakra. A więc ludziska, będę się z wami żegnał. Było fajnie. Nie żegrał się będę, tylko się będę żegnał. Było fajnie, grało mi się fajnie. Poczułem znowu tą adrenalinę, która jest nieodzownie związana z mówieniem do takich tłumów jak wy. Z mówieniem do mikrofonu ludziska. Trzymajcie się, cześć, był z wami Adi. Pa!